Prezydent Łukasz Borowiak otrzymał wotum zaufania na sesji absolutoryjnej. Radni nie byli jednak jednomyślni. Przeciw głosowali członkowie klubu Koalicji Obywatelskiej. Pozytywna opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej i Komisji Rewizyjnej, a także większości radnych Rady Miejskiej Leszna. Prezydent Łukasz Borowiak otrzymał absolutorium z wykonania budżetu za 2020 rok. Jednak nie wszyscy radni zagłosowali za absolutorium dla prezydenta. Radni zadecydowali, że poprą wniosek Stefanii Ratajczak o przyznaniu dodatkowych 150 tysięcy dla Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Ma to umożliwić otwarcie basenu przy ulicy Strzeleckiej. Skończył się dziwny i trudny rok szkolny spędzony na miesiącach izolacji i nauki zdalnej. Dziś uczniowie odebrali świadectwa. Czy we wrześniu spotkają się w szkolnych ławkach? Nie wiadomo. Punkt pobierania materiału biologicznego do testu na obecność SARS-CoV-2 mieszczący się w leszczyńskim szpitalu ma nowe godziny pracy. Jest czynny krócej, tylko 3 dni w tygodniu. Wprowadzając na wczorajszej sesji zmiany w budżecie Leszna, radni zadecydowali o powstaniu nowej ścieżki rowerowej wzdłuż ulicy Dąbrowskiego. Miejska Biblioteka Publiczna w Lesznie zaprasza na wydarzenia związane z obchodami 30. Dni Kultury Chrześcijańskiej oraz Międzynarodową Konferencję Historyczną Czas Wolności Leszno po Traktacie Wersalskim. Podwyżki dla nauczycieli nie takie dobre. Piotr Gościniak, przewodniczący Związku Nauczycielstwa Polskiego w Lesznie, komentuje sytuację w edukacji i nowe pomysły ministerstwa.